Cześć, ten Wafel, lecimy znowu z Double Challenge Mode do 3 razy sztuka, prawda? Czy to nie było jakieś dobre? Czy to jest BSG? Zilla Shotgun. I dostałem jakąś głowę tutaj. Czekaj, ona będzie strzelać razem ze mną? Nie. Ha! Shockwave. I ceramika. Super, świetnie, świetnie. On może to naładować jakoś, tego shotguna jakoś mocno. Uuu. Dobra, to był blank, to był blank. No... Śmieszna ta główka. Ale nie wiem, czy nie lepiej było strzelać szybko. Czemu ty dalej... Ty podczas przeładowania? Pustego magazynku? Czekaj. On strzela, gdy magazynek jest pusty. A jak nie przeładuje? To dalej strzela. A, to musi przeładować. To automatycznie mi przeładowało. Ale powiem wam, śmieszna broń. Ale potrzebuję czegoś lepszego. Daj mi coś lepszego. To? No to było epickie. A czy ja mam coś jeszcze? Mam to. Czy ja chcę się tak bawić? Nie, no to będzie długie i nudne. Ja nie chcę, nie chcę. To jest jeden z tych itemków, których po prostu nie chcę brać. Pomimo iż jest bardzo dobry. Blobulin Rancher. Okej, to ja nie wiem, czy używanie shotguna jest dobrym pomysłem, chociaż jak się zbliżę bardzo. A nie wiem, czy zbliżanie się jest dobrym pomysłem też. No i bo zobaczmy, jak to lewe ramię sobie zadziała. To jakaś synergia jest chyba, bo to dziwnie strzela jakoś. Nie przypominam sobie, żeby to tak strzelało, chociaż nie grałem tym za dużo. No i jest Blobulin Rancher. Także wolałbym jednak trafiać. Dobra, skacze chłop. Odejdź, odejdź, odejdź. Dobra. Ale one świecą, dobrze, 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 to będę je widział z daleka. Nie. Nie, śmieszny ten glutek. Podszedłem blisko, bo jest Don't Blink i są ogłuszeni, a ja mam shotguna. Zapomniałem, że jest Final Attack. Tutaj zawsze trzeba patrzeć na modyfikatory, a ja o nich zapominam ciągle. O Jezu, wy mi tak nie róbcie. Bum, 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 bum. Dobra, przeładuj, weź tam strzelaj z tym. Tylko ten gałgan tam ucieka, a na dwóch gałganów, wow. Ten oczywiście podpala tego niezniszczalnego. Okej, trzecia rzecz, weź daj coś dobrego. Może nie kolejne bronie, co? Pitort mi się nie przyda, to jest HP up, to ja chyba nie chcę. To jest zwiększenie celności, to jest railgun, to chyba nie jest prototypowy, tylko zwykły railgun. Bullet Bore na zwykłych przeciwników, ale takich mocniejszych, bo to ich ogłusza. O, to ma synergię jakąś. O nie, Thermal Clips, dobra, ja może chyba zmienię broń na jakąś, która ma więcej amunicji w magazynku. To wystrzeliwuje dwa naraz. Ale kosi ładnie, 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 pa jak ich ogłusza. Nie mogą nic zrobić praktycznie. No to na przeciwników zwykłych jest zarąbiste, na bossy mniej, bo nie ogłusza. Oho, dobra, dobra, czekaj. Właśnie mniej więcej o tym gościu myślałem, jak brałem Bullet Bore. Właśnie, załatwione od razu. O, to ty, high stress. Super, i thermal clips, także dobrze, że wziąłem tą broń. Czekaj, tu jest gość. Oj, to jednak może przeładowywać. Myślałem, że to jak minigun jest, że to nie przeładowuje w ogóle. Dobra, boom. Przeładuję znowu. Wezmę hop. Weź, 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 no szybciej. Przeładuję znowu, gdzie ty jesteś? No, tu. Bliżej niż bym chciał.
Nie! No. Z trzema serduszkami będę leciał. Bez sensu. Ej, to rykoszetuje i wybucha jakoś. Jak się naładuje na maksa. Biorę to. Na szczura nie idę, tak jak ostatnio, ale chcę dodatkowy itemek. Czekaj, naładuję to na maksa i zrobię... No tak. I zrobię boom. No! To rykoszetuje jakoś śmiesznie. Dobra, starczy tych broni, <laughs> dajcie mi jakieś dobre upgrade'y, bo ja tu nie przeżyję za długo. To zwiększa mi obrażenia, jak mój partner nie żyje. A jeżeli nie mam partnera, to zwiększa zawsze. A, i jestem szybszy. Ja nie wiem, czy to mi się tak bardzo przyda, może być dla mnie małym problemem, ale okej. Long live the king, to może... O nie, no musiał być przeklęty. Co? Czemu ty go przekląłeś? Nie! Gościu! Weź zjeżdżaj, zjeżdżaj, zjeżdżaj. No panie! Nara, idę od was. Albo nie, albo nie, albo nie, bo tu shockwave jest. <laughs> Thermal Clips i znowu jakieś... Bullet bore, po to go wziąłem, żeby go używać, tak? Tylko że tu jest Thermal Clips. Nie, weź, jest... Dobra, ja pójdę może inną ścieżką, co? Tu jest klucz i może jakiś armor? Nie, nie, nie! To ty jesteś, wyś, idź stąd. A prawdziwego znajdziesz? A, jeszcze raz. Na bossach poszło mi badziewnie, a rzeczy również dostaję badziewne. Żadnych upgrade'ów dobrych. No ile można broni dostawać? Spoko, 2 HP upy, fajnie. Strzykawa. Ona ma synergię, że jak przeładowuje, to wybucha. Nie, jak przestanę strzelać, to wybucha. No to double challenge mode to jest coś takiego, w którym musisz mieć farta jednak. Jak zrobiłem zwykły challenge mode, to stwierdziłem, że double nie robię, bo po prostu miałem wiele rozgrywek bardzo trudnych, a potem jedną rozgrywkę, w której mi się poszczęściło i to było ultra łatwe. I stwierdziłem, że jak to tak bardzo zależy od farta, to ja tego nie robię, ale jednak robię. <laughs> O nie, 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 nie. Kto mi wodę rozwalił? Specjalnie walczyłem daleko niej. No co to ma być? Co teraz mam prowadzić gdzieś wodę z daleka? No to jest dodatkowy item, więc jakby chyba tego potrzebuję. Nie wiem, czasami to po prostu jest w takich pokojach, że przeciwnicy, wiecie, walą tak bez sensu, nawet jeżeli jesteś za ścianą, to oni i tak w ciebie walną. I w ten sposób jakiś nietoperek po prostu to rozwalił, a tu nie ma nigdzie wody nawet. Ja to restartuję, nie ma sensu. Po raz kolejny dostałem Platinum Bullets. Tak właściwie nie ma tutaj niczego lepszego chyba. Ale potrzebuję drugiej broni jeszcze, żeby te Platinum Bullets w ogóle jakkolwiek zadziałało. Jak ja nie znoszę tego młotka. Chociaż wystarczy po prostu jakby biec prosto, nie na ukos. I potem jak uderzy, to odrobinę skręcić w bok. Ale to jest kolejna rzecz, na którą trzeba zwracać uwagę podczas unikania tego wszystkiego innego. Co z tymi drzwiami się dzieje? Czemu one tak oko otwierają, jak ja podchodzę? Nie wiem, czy to już było, czy nie, może tego nie zauważyłem po prostu. Hammer time! Tu! Na bossie! Jeszcze pod szotsy. Ale to dzbany się szybko rozwali.
Bez sensu. Najpierw chyba potrzebuję jakąś dobrą broń, a potem na innych piętrach jakiś dobry upgrade. Chaos Bullets? Nie wiem, to jest dobre. No to robi coś takiego. Bziu, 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 bziu. Bziu, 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 bziu. Zarąbiste to jest. Dobra, może po raz pierwszy coś się uda. Potshots. Oj, dobra, tu trzeba szybko to rozwalić. Co? Chcę tego bossa zrobić dobrze. Chcę mieć w końcu życie, a nie lecieć z 3 HP przez całą grę. I teraz jak na złość nie dostałem żadnej dobrej broni. Oprócz tej kulki i Snake Makera, ale one są na zwykłych przeciwników. Naboje blankowe. Zwiększają mi klątwę, ale może będą dobre. Jeszcze tylko zwiększyć obrażenia blanków, chociaż nie wiem, czy to tak działa. Moment prawdy. Tym razem on. Unfriendly Fire. I Gorgona. Okej, lepsze to niż jakiś Shockwave czy coś takiego. Aj, dobra. Jest, żyje. Blank tutaj. On ma pół życia. Jeszcze mam jednego blanka. Dobrze, dobrze, dobrze idzie. Tym razem. Tylko teraz nie zapeszyć. Dobra, drugi blank poszedł. A co? Nie zdążyłem. Czy to jest Gunder Fury? To jest Gunder Fury. To jest <laughs> Gunder Fury. Jak on strzela teraz? Co ty masz za synergię? O chłopie, co to jest? W tym odcinku rozegram więcej rozgrywek niż kiedykolwiek. I stracę więcej hajsu niż kiedykolwiek. W ostateczności, jeżeli już naprawdę nie będę miał pieniędzy, no to mogę sprawdzić, jak się dodaje hajs, nie? Bo wydaje mi się, że się da, nie? Hammer time! To już po mnie. No dobra, tym razem nie rerolluję już. On ma jakiś slow. Jakiś efekt spowolnienia, nawet nie wiem skąd. Okej, tu ogień był jakiś, nie wiem skąd. Nie no, reset.
No dobra, tym razem nie rerolluję już.
W końcu jakiś dobry upgrade. Ale też dobra broń. I teraz nie wiem, co zrobić. Dobre broni jeszcze będą, dobrych upgrade'ów tu się raczej nie spodziewam. Co? Trochę trudno. Trudno się wcisnąć w tą dziurę tutaj. Ale jak jest Unfriendly Fire, to to nie działa na Helix Bullets. Helix Bullets to niweluje w jakiś sposób. O Jezu, jak tu cała podłoga płonie. I Bloblin Ranger oczywiście jeszcze. Musieli mi tu dodać coś, żeby mi dowalić, jak akurat nie trafiam. Nie, ale mam blanka dodatkowego, znalazłem gdzieś. I go teraz użyję. Dobra. Ej, tak to nie miało sensu. Cała ta rozgrywka nie ma sensu. Pół podłogi płonie, wszędzie tu jakieś slimy mi dokuczają. Nie, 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 nie. Dobra, na styk. Udało się. A, no i wodę mi rozwalili. Także idziemy od razu do przodu. Start jest beznadziejny, ale z Helix Bullets, jeśli coś tu dobrego do... No, coś takiego na przykład.
Czasami nie opłaca się w nie strzelać, bo możesz zrobić nowe. Czasami lepiej po prostu zrobić w nie unik. A, Long Live the King. Tu jest dziadyga. O, i moje wątpliwości zostały rozwiane. Jak jest Bloblin Rancher i jest King, to to nie działa na te blobliny. Można je rozwalić normalnie. <laughs> Mogę je też otruć. Ja walę. Weźcie, przestańcie, szybko to zniknij. No tak, szybko zniknął. Zaraz ja szybko zniknę. I uwaga, kogo my tu mamy! Jak nic, on dowali mi tak trudne, że nie wygląda to źle. Nie, ja już teraz robiłem chyba. I przegrałem, oczywiście. <gasps> Helix Bullets! Ej, ale to jest źle, to mi robi chaos. Trafiłem dwa naraz, ale trudno jest cokolwiek wycelować. Ale naboje lecą szybko. Naboje lecą szybko. Czekaj. Chyba tak trzeba by było strzelić. Tylko muszę znaleźć tutaj taką ładną dziurę jakąś. Hop. Nie, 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 nie. Tak może. Ej! Przecież to jeszcze się nie odbiło do końca. Ja nie wiem, czy to Helix Bullets tak właśnie mi pomogło, czy przeszkodziło. Nie wiem. O! Dragonfire zamraża. Jak to się stało? O, jakiś mini-boss. Weź, daj życie, daj życie, daj życie. Hammer time! Jeszcze on coś tu respi. I Poison Pursuit. Super, super. Ty zawsze respiłeś? Nie przypominam sobie. Chociaż nie, coś respił chyba. Ale żeby tak często? Jezu, myślałem, że to ja oberwałem. Ale życia dużo, wow! I hajs. To się przyda, bo dużo marnuję dzisiaj. Nie! Na styk, na styk. Gorgona! O, dobrze, ale Adrenaline Rush. To ja nie wiem, czy to jest tak dobrze. Czekaj, co? Zlagowała się? A, bo mróz. Ale to dziwne jest. Ale teraz powoli leci. Patrz to, czasami jest szybciej, czasami jest wolniej. Ale to timing może mi zepsuć czasami. Że będę myślał, że coś jest szybciej, a to będzie wolniej. Tak jak to było przed chwilą. Okej. Teraz może być problematycznie. Jak jest w tym miejscu i to jest dużo trucizny, chociaż ona zaraz zniknie. Dobra. Coś się udało. Panie i panowie, coś się udało. W końcu. Siedzę tu już godzinę i dopiero coś zaczyna mi się udawać. Koks. To ma nieskończoność amunicji i jest zarąbiste. Na zwykłych przeciwników jest szczególnie zarąbiste. Okej. To może być trochę high stress. A ja tu mam kolejne dzbany. Weź, odnów mi życie, odnów mi życie. Dobra. Zjeżdżam. W ten sposób RNG mogło mi natychmiastowo skończyć run.
Ale patrzcie to. Oni nie mają co zrobić praktycznie czasami. Ale to mówiłem, jak ci się trafi dobra rzecz, no to po prostu siekasz wszystkich. Dlatego ja na przykład wolę Dead Cells, w którym tak właściwie wszystko jest zbalansowane ładnie i najbardziej to liczy się twój skill, a nie to, co dropniesz. Ceramika, Hammer Time, Gorgon's Gaze, Rat's Revenge. Ja nie mam gdzie stanąć obecnie. Dlatego trzeba to naprawić. Aj! Czekaj, czy jest Thermal Clips? Nie mogę teraz patrzeć nawet! Nie ma Thermal Clips. Oj. To mogło nie być za dobre. Oczywiście jest w ostatnim. Nie rób tak. Dobra. Tak, slow. Slow. Slow jest bardzo dobry. Au. To nie jest dobre. Może ja Blanka... A, to ich nie niszczy nawet. Ale unik w dobrym momencie ratuje sytuację. Ej, no byłem odwrócony bokiem. A jak jesteś bokiem, to nie patrzysz. Ok. Okej. To był ten prawdziwy? Ale ja już zaraz zdycham. Dobra. No nie wiem. <sighs> Nie, ja nie miałem co tu zrobić nawet. Znaczy mogłem niby tam próbować przejść pomiędzy nimi, ale... Albo użyć Blanka, żeby ich trochę odepchnąć, ale Blank jest bardzo tutaj ważny. Jakby się nie ogarnęli, co tu się właśnie wydarzyło, to jeden gość, ja w niego wszedłem i zrobiłem unik i w ten sposób go wysadziłem, nie robiąc samemu sobie krzywdy, ale on odrzucił mnie do drugiego gościa, który natychmiastowo mnie wysadził. Także mogłem spróbować na przykład podejść bardziej od dołu, a nie tak z boku. Wtedy on mnie by wysadził bardziej w dół. A tu ogólnie jakieś strasznie porąbane te modyfikatory. No, Hammer Time i Rat's Revenge tutaj, na bossie. Nie wiem, challenge mode to jest naprawdę bardzo RNG, bardzo. Bo gra potrafi ci naprawdę dowalić mocno, a Rainbow Run potrafi ci dać takie rzeczy, że po prostu nic cię nie rozwali. I to jest najdłuższa rozgrywka, jaką miałem. 18 minut. No więc tak, zdecydowałem, że po tym odcinku przechodzimy do Exit the Gungeon znowu, ale tak już na krócej, nie tak długo jak ostatnio, tylko tam, nie wiem, może z 5 odcinków. Ale zanim to jeszcze będzie jedna rzecz. Jednoodcinkowy powrót do czegoś innego. No ale dobra, na dzisiaj to było na tyle, mam nadzieję, że się podobało, do zobaczenia i siemka.